Czy kiedykolwiek czułeś, że wszechświat próbuje ci coś powiedzieć, że wokół ciebie są ukryte znaki wskazujące na nadchodzącą zmianę w twoim życiu? Witamy w naszym specjalnym wydaniu na temat 9 niewytłumaczalnych znaków, które wszechświat wysyła, gdy twoje życie jest na progu wielkiej zmiany. Tutaj zbadamy wszystko od niewytłumaczalnych dreszczy po tajemnicze zbiegi okoliczności. Wszystko, co musisz wiedzieć, aby zrozumieć te tajemnicze znaki. Nagle dreszcze. Nagle dreszcze są często interpretowane jako znak, że jesteśmy dostrojeni do subtelnych energii wokół nas. Mogą pojawić się w chwilach ważnych decyzji lub gdy jesteśmy na skraju doświadczania znaczącej zmiany w naszym życiu. W starożytnej mądrości duchowej i filozoficznej nagle dreszcze były postrzegane jako momenty, kiedy nasza percepcja otwiera się, aby wychwycić wiadomości od wszechświata. Może to być jak poczucie świeżego powiewu, który powoduje, że włosy na ramionach stają dęba, lub nagłe uczucie zimna, którego nie można wyjaśnić tylko temperaturą otoczenia. Te dreszcze to więcej niż reakcja fizyczna. Są przypomnieniem, aby być obecnym i otwartym na przewodnictwo wszechświata. Kiedy znajdujemy się na rozdrożu życia lub stajemy w obliczu niepewności, te momenty mogą być delikatnym pchnięciem, aby zaufać ścieżce przed nami. Wyobraź sobie spacer po cichym lesie i poczucie delikatnego powiewu przechodzącego obok ciebie, pozostawiającego dreszcze, które zwiększają twoją świadomość. To tak, jakby drzewa szeptały starożytne sekrety, ujawniając, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. 2a. To już się stało. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś dziwnego uczucia przebywania w znajomym miejscu, ale jednocześnie mając wrażenie, że przeżywasz ten moment po raz pierwszy? To uczucie wykracza poza zwykłe już tu byłem. To jakby zasłona została na chwilę uniesiona, odsłaniając głębokie połączenie między przeszłością, teraźniejszością, a nawet przyszłością. Te momenty są jak ulotne przebłyski równoległej rzeczywistości, gdzie czas wydaje się zakrzywiać. Możesz się złapać na myśli, dlaczego to wydaje mi się tak znajome, lub czy przeżywam moment, który już kiedyś doświadczyłem? W nauce déjà vu często przypisuje się mieszance błędnie zinterpretowanych wspomnień i nietypowej aktywności mózgu. Jednak na głębszym poziomie intensywne déjà vu może być interpretowane jako przypomnienie, że jesteśmy zgodni z większym celem, kosmiczną narracją rozwijającą się wokół nas. Wyobraź sobie, że jesteś w sytuacji, gdzie każdy szczegół wydaje się rezonować z unikalną częstotliwością.
Może to być, jakby kawałek układanki twojego życia idealnie pasował, odsłaniając większy obraz, którego nigdy wcześniej nie widziałeś w całości. Te momenty są jak okna na nieznane, oferujące przebłyski niewykorzystanych potencjałów i możliwości, które mogą się rozwinąć, gdy postępujesz w swojej podróży. Żywe sny. Sny są jak portale do podświadomości, gdzie umysł uwalnia się od okowów rzeczywistości i wyrusza w podróż po krajobrazach, które przeczą logice i czasowi. Kiedy życie ma się zmienić, sny mogą stać się niezwykle żywe i pełne symboliki. Możesz się znaleźć, latając nad nieznanymi miastami, rozmawiając z tajemniczymi postaciami lub przeżywając na nowo wydarzenia z przeszłości w sposób, który wydaje się dziwnie rzeczywisty. Te sny to nie tylko przelotne fantazje, mogą zawierać głębokie i intuicyjne przesłania dotyczące twojej życiowej podróży. Na przykład powtarzający się sen może wskazywać, że zmagasz się z nierozwiązanymi kwestiami lub że jesteś gotów rozpocząć nową fazę. A może śnisz o sytuacjach, które kwestionują twoje obecne przekonania, przygotowując cię do rozszerzenia horyzontów. Żywe sny mogą służyć jako zwierciadło twojego wewnętrznego stanu, odzwierciedlając twoje najgłębsze lęki, nieodkryte pragnienia i ukryty potencjał, który czeka na uwolnienie. Dlatego następnym razem, gdy obudzisz się z żywego snu, poświęć chwilę na refleksję nad obrazami, emocjami i doznaniami, które wywołał. Mogą one zawierać cenne wskazówki dotyczące kolejnych kroków w twojej podróży. Dołącz do nas w tej podróży, podczas której zgłębiamy więcej intrygujących znaków, jakie wszechświat wysyła, gdy twoje życie ma się zmienić. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić komentarz, dzieląc się swoimi własnymi doświadczeniami z nagłymi dreszczami. Razem odkryjemy tajemnice i możliwości, jakie te znaki nam oferują. Poczucie bycia obserwowanym. Zjawisko to może wystąpić w momentach ciszy i refleksji, kiedy obecność kogoś jest odczuwana, mimo że nie ma wokół innych ludzi. To uczucie nie jest jedynie kaprysem umysłu. Często jest interpretowane jako subtelna komunikacja ze strony wszechświata, wskazująca, że nasze życie jest na progu znaczącej zmiany. Wyobraź sobie, że jesteś w spokojnym otoczeniu, może sam w domu lub w naturalnym krajobrazie, gdzie nagle czujesz, jakby coś lub ktoś cię obserwował. To tak, jakby była niewidzialna obecność, energia, której nie można wyjaśnić fizycznymi zmysłami.
To uczucie może być subtelne, jak lekkie dreszcze na plecach lub nagły wzrost czujności, jakby twój szósty zmysł był wyczulony na coś pozawidzialnym. W różnych tradycjach duchowych i kulturowych to uczucie często kojarzone jest z obecnością aniołów, duchowych przewodników, a nawet bliskich, którzy już odeszli. To tak, jakby te istoty próbowały komunikować się z nami za pomocą niewerbalnych znaków, zwracając naszą uwagę na konkretny aspekt naszego życia lub na decyzję, którą musimy podjąć. William James, pionier filozofii i psychologii, badał ideę, że nasza świadomość nie jest jedynie receptywna, ale także interaktywna z otaczającym nas światem. Sugerował, że uczucie bycia obserwowanym może być przejawem granicy świadomości, miejsca, gdzie nasz świadomy umysł spotyka się z ogromnym podświadomości, ujawniając głębsze połączenie z wszechświatem. Dla wielu osób to uczucie wykracza poza prostą kwestię percepcji. Jest postrzegane jako przypomnienie, aby być obecnym i dostroić się do swojej intuicji. Może być interpretowane jako zaproszenie do zbadania naszych myśli i emocji, dostosowując je do naszego najwyższego celu i większego dobra. W momentach kluczowych decyzji lub niepewności to uczucie bycia obserwowanym może pojawić się jako przypomnienie, że nie jesteśmy sami w naszej podróży i że są większe siły działające po naszej stronie. Podobnie jak starożytni filozofowie sugerowali harmonię między człowiekiem a kosmosem, poczucie bycia obserwowanym przypomina nam, że jesteśmy częścią powiązanej sieci energii i świadomości. To zaproszenie, aby zaufać procesowi życia i pozwolić się prowadzić przez otaczające nas energie, nawet gdy nie możemy ich dostrzegać gołym okiem. Przyjmując to uczucie bycia obserwowanym, otwieramy drzwi do głębszego zrozumienia siebie i naszego miejsca we wszechświecie. To wezwanie, aby honorować naszą intuicję, ufać otrzymywanej gidze i być otwartymi na transformacje, które wszechświat dla nas przygotował. Bądź czujny na te momenty niewytłumaczalnej obecności, ponieważ mogą być delikatnym przypomnieniem, że jesteśmy prowadzeni ku drodze większej jasności, celu i osobistego rozwoju. Piąty znak. Powtarzające się wzorce i symbole. Powtarzające się wzorce i symbole to intrygujące zjawisko, które często interpretowane jest jako znaki od wszechświata wskazujące, że nasze życie jest na progu znaczącej zmiany. Te wzorce i symbole mogą pojawiać się na różne sposoby, od powtarzających się liczb po konkretne symbole, które zdają się podążać za nami i wyróżniać się na naszej drodze. Wyobraź sobie, że doświadczasz serii wydarzeń, w których określona liczba, jak 111, 222 czy 333, zaczyna pojawiać się z częstotliwością w przypadkowych momentach twojego dnia.
Te liczby mogą pojawiać się na tablicach rejestracyjnych, paragonach zakupowych, a nawet jako godziny na zegarach. Za każdym razem, gdy je widzisz, towarzyszy temu uczucie rozpoznania, jakby wszechświat próbował zwrócić Twoją uwagę na coś ważnego. Oprócz liczb, symbole, takie jak zwierzęta, obiekty czy wzory geometryczne, mogą również powtarzać się w Twoim życiu w sposób znaczący. Na przykład możesz zacząć zauważać, że stale widzisz tę samą gatunek ptaka lub motyla w kluczowych momentach, lub że konkretny symbol zawsze pojawia się w niespodziewanych miejscach. Dla wielu osób te powtarzające się wzorce i symbole nie są jedynie przypadkowymi zbiegiem okoliczności, ale raczej zakodowanymi wiadomościami, które wszechświat wykorzystuje, aby nas prowadzić na naszej drodze. Każdy symbol może mieć głębokie osobiste znaczenie, odzwierciedlając aspekty nas samych, które musimy zbadać, lub obszary naszego życia, które wymagają szczególnej uwagi. W psychologii jungowskiej te symbole znane są jako archetypy, uniwersalne wzorce obrazów, które wyłaniają się z naszego zbiorowego nieświadomego, aby prowadzić nas w procesie indywidualizacji i samopoznania. Rozpoznając i interpretując te powtarzające się symbole, możemy uzyskać głębokie wglądy w naszą wewnętrzną podróż i siły kształtujące nasze życie. Nowoczesna nauka bada zjawiska takie jak synchroniczność, gdzie pozornie niepowiązane wydarzenia występują jednocześnie, sugerując istotne połączenie między naszą świadomością a światem zewnętrznym. Te doświadczenia podważają nasze konwencjonalne rozumienie przyczynowości i zachęcają nas do rozważenia możliwości, że istnieje ukryty porządek we wszechświecie, który komunikuje się z nami w tajemniczy i głęboki sposób. Rozpoznając i reflektując nad tymi powtarzającymi się wzorcami i symbolami w naszym życiu, możemy rozwijać większe połączenie z naszą intuicją oraz z subtelnymi siłami, które kształtują naszą podróż. Zachęcają nas do bycia obecnymi i świadomymi, uważnie obserwując znaki, które wszechświat nam wysyła i reagując w sposób zgodny z naszym najwyższym celem. Szósty znak. Zachowania zwierząt. Zachowania zwierząt często transcendentują codzienność, stając się posłańcami wszechświata, szczególnie gdy nasze życie jest na progu znaczących zmian. Wyobraź sobie, że obserwujesz ptaka krążącego w pobliżu ciebie lub kota, który nagle chce spędzać z tobą więcej czasu niż zwykle. Te incydenty nie są jedynie przypadkowymi zdarzeniami. To znaki, które wszechświat wykorzystuje, aby nas prowadzić. W naturze zwierzęta są wrażliwe na rytmy i cykle otaczającego ich świata. Działają nie tylko z instynktu, ale często wydaje się, że reagują na coś większego niż my sami. Gdy zwierzę zachowuje się w nietypowy sposób, może to być przypomnienie, abyśmy zwrócili uwagę na to, co leży poza powierzchnią.
Na przykład w tradycji rdzennych Amerykanów każde zwierzę ma do zaoferowania przesłanie lub naukę. Ptak może symbolizować wolność lub połączenie ze światem duchowym, podczas gdy wilk może reprezentować przywództwo lub intuicję. Gdy te zwierzęta wielokrotnie przekraczają naszą drogę, to tak jakby wszechświat próbował komunikować coś ważnego za ich pośrednictwem. Podobnie w innych kulturach i wierzeniach duchowych zwierzęta są postrzegane jako posłańcy bogów lub przedstawiciele duchowych sił. Kruk może przynieść wiadomość z zaświatów, wilk może być duchowym przewodnikiem, a nawet owady, takie jak motyle, mogą symbolizować transformację i odnowienie. Aby interpretować te znaki, istotne jest, aby być świadomym naszego otoczenia i otwartym na subtelne przesłania. Prowadzenie dziennika spotkań ze zwierzętami i refleksja nad ich zachowaniem może pomóc nam odszyfrować wzorce i zrozumieć, co mogą próbować nam przekazać. Dlatego gdy zwierzę przekroczy twoją drogę w nietypowy lub uporczywy sposób, bądź otwarty, aby rozważyć, co to może znaczyć dla twojej osobistej podróży. Te spotkania to nie tylko przypadkowe wydarzenia, to możliwości na rozwój w harmonii z wszechświatem i z naszym wewnętrznym ja. Intensyfikacja wrażliwości energetycznej. W miarę zbliżania się naszego życia do znaczących zmian, często doświadczamy intensyfikacji wrażliwości energetycznej. Może to objawiać się na różne sposoby, wszystkie wskazujące, że jesteśmy bardziej otwarci na energię wokół nas i na przesłania wszechświata. Jednym z najczęstszych sygnałów jest uczucie większej wrażliwości na emocje innych oraz na energię otoczenia. Na przykład możesz wejść do pokoju i natychmiast poczuć zmianę atmosfery, wychwytując napięcia lub harmonię obecne w tym miejscu. To nie jest tylko przypadek. To odzwierciedlenie twojej zwiększonej wrażliwości, której wszechświat używa, aby zaznaczyć, jak ważne jest być świadomym swoich interakcji i otoczenia. Dodatkowo możesz zauważyć, że twoje własne emocje są intensywniejsze niż zwykle. Sytuacje, które normalnie nie dotykałyby cię głęboko, mogą teraz poruszać cię w nowe i silne sposoby. Dzieje się tak, ponieważ twoje połączenie z wewnętrznym światem i z wszechświatem się wzmacnia, przygotowując cię do następnych kroków w twojej życiowej podróży. Innym aspektem intensyfikacji wrażliwości energetycznej jest zdolność do dostrzegania znaków i synchroniczności w sposób bardziej klarowny. Możesz zacząć zauważać powtarzające się liczby lub często myśleć o kimś przed otrzymaniem od niego telefonu lub wiadomości. Te wydarzenia nie są prostymi przypadkami, ale potwierdzeniami, że jesteś w zgodzie z nurtem wszechświata.
Ponadto twoja intuicja może być wzmocniona, prowadząc cię do podejmowania decyzji, które wydają się być właściwe w niewytłumaczalny sposób. Dzieje się tak, ponieważ jesteś dostrojony do głębszego poziomu wiedzy i mądrości, które wykraczają poza racjonalne myślenie. Aby jak najlepiej wykorzystać tę intensyfikację wrażliwości energetycznej, ważne jest, aby pielęgnować praktyki, które pomogą ci utrzymać równowagę i interpretować otrzymywane znaki. Medytacja, joga, spacery na łonie natury i tworzenie spokojnej przestrzeni osobistej to skuteczne sposoby na odżywienie tego połączenia. Ostatecznie intensyfikacja wrażliwości energetycznej to dar, który pozwala nam nawigować przez życiowe zmiany z większą klarownością i celem. Rozpoznając i szanując tę wrażliwość, otwierasz drzwi do głębszego zrozumienia siebie i wszechświata, który cię otacza. Ósmy znak. Przesunięcia w czasie. W miarę jak życie przygotowuje się do znaczących zmian, często doświadczamy zjawisk, które kwestionują nasze pojmowanie czasu. Te przesunięcia w czasie mogą występować na różne sposoby, dostarczając subtelnych wskazówek, że coś większego dzieje się w naszym życiu. Jednym z najbardziej intrygujących znaków są wzmocnione momenty déjà vu. Możesz znaleźć się w sytuacjach, w których masz silne uczucie, że dokładnie ten moment już przeżywałeś, jakbyś odtwarzał scenę ze snu. To zjawisko nie jest jedynie przypadkiem. Często interpretuje się je jako potwierdzenie, że podążasz właściwą ścieżką w swojej życiowej podróży. Ponadto mogą występować przestoje czasowe, w których zauważasz, że czas wydaje się być w jakiś sposób zniekształcony. Może się zdarzyć, że godziny mijają jak minuty lub odwrotnie, pozostawiając cię z uczuciem chwilowej dezorientacji. Te momenty są oznaką, że jesteś w zgodzie z naturalnym nurtem wszechświata, gdzie czas jest bardziej płynny niż postrzegamy to naszymi codziennymi zmysłami. Innym aspektem przesunięć w czasie są chwile, w których doświadczasz intensywnej koncentracji i utraty poczucia czasu podczas codziennych czynności. Możesz zaangażować się w zadanie i nagle odkryć, że minęły godziny, nie zdając sobie z tego sprawy. Dzieje się tak, ponieważ twoja umysł znajduje się w stanie przepływu, gdzie jesteś głęboko połączony z teraźniejszością, transcendując zwykłe ograniczenia liniowego czasu. Dodatkowo możesz zauważyć, że twoje wspomnienia stają się bardziej żywe i jesteś w stanie z łatwością przywołać wydarzenia z przeszłości. To nie tylko wzmacnia twoje zrozumienie własnej historii, ale także może ujawnić ważne wnioski na temat wzorców i lekcji, które jesteś przeznaczony do nauki.
Aby jak najlepiej wykorzystać te przesunięcia w czasie, warto być obecnym i świadomym w chwili obecnej. Praktykowanie uważności i medytacji może pomóc pogłębić Twoje połączenie z teraźniejszością i dostrzegać znaki, które wszechświat wysyła poprzez te doświadczenia czasowe. Ostatecznie przesunięcia w czasie są oznaką, że jesteś w harmonii z większym rytmem życia, gdzie przeszłość, teraźniejszość i przyszłość splatają się w tajemniczy i znaczący sposób. Przyjmując te doświadczenia, przygotowujesz grunt pod pozytywne zmiany, które wszechświat ma dla ciebie w zanadrzu. Dziewiąty znak. Atrakcyjność miejsc. W miarę jak twoje życie zmierza ku znaczącej zmianie, możesz zacząć odczuwać niewytłumaczalną atrakcyjność do określonych miejsc. Ta atrakcja może być intensywna i towarzyszyć jej silne uczucie przynależności lub osobistego znaczenia. Jednym z najczytelniejszych znaków tej atrakcyjności jest sytuacja, w której często myślisz o konkretnym miejscu, wyobrażając sobie, że tam jesteś lub czując głęboką więź z nim, nawet jeśli nigdy wcześniej nie byłeś tam fizycznie. Te miejsca mogą pojawiać się w twoich snach w sposób żywy i częsty, tworząc poczucie znajomości, które przekracza racjonalne wyjaśnienie. Ponadto możesz zauważyć, że przyciągają cię miejsca, które mają szczególną energię lub znaczenie historyczne. Te lokalizacje mogą być zarówno naturalne, jak i stworzone przez człowieka, ale wszystkie mają jedną wspólną cechę. Rezonują z twoją osobistą energią i pomagają ci poczuć się bardziej związanym z twoim celem lub korzeniami. Innym aspektem tej atrakcyjności miejsc jest uczucie niewytłumaczalnego spokoju i ciszy, które odczuwasz, odwiedzając te lokalizacje. Mogą one służyć jako punkty kotwiczenia dla twojej duszy, pozwalając ci ponownie połączyć się z częściami siebie, które mogły zostać zapomniane lub zaniedbane podczas codziennej wędrówki. Dla wielu osób ta atrakcja do miejsc jest wezwaniem od wszechświata do odkrywania nowych horyzontów lub powrotu do środowisk, które odegrały znaczącą rolę w ich przeszłych życiach. Może to być okazja do ponownego połączenia z naturą, odkrywania nowych kultur lub po prostu szukania spokojnej przystani, gdzie możesz reflektować i odnawiać siły. Honorując tę atrakcyjność miejsc, podążasz za naturalnym nurtem życia, pozwalając, aby wszechświat kierował cię w stronę doświadczeń i możliwości, które są najbardziej korzystne dla twojego osobistego i duchowego rozwoju. Pamiętaj, aby być otwartym na wiadomości, które te miejsca mają do zaoferowania i ufać swojej intuicji podczas odkrywania nowych terytoriów.
Ważne jest, aby pamiętać, że tych znaków nie należy ignorować. Są one zaproszeniem do zharmonizowania się z naszym wyższym celem, do eksplorowania nowych horyzontów i do zaufania podróży, którą podążamy. Gdy otwieramy się na te wiadomości z wszechświata, pozwalamy sobie rosnąć, ewoluować i odkrywać nowe możliwości, które mogą głęboko przekształcić nasze istnienie. Dlatego niech te znaki inspirować nas do uważniejszego słuchania, do odważnego podążania za intuicją i do przyjmowania każdej zmiany jako okazji do osobistego rozwoju. Wszechświat zawsze nas prowadzi, a to od nas zależy, czy będziemy otwarci i gotowi iść naprzód w kierunku naszych najgłębszych marzeń. Nie zapomnij zapisać się do kanału i zostawić komentarz, dzieląc się swoimi doświadczeniami z nagłymi dreszczami. Razem odkryjemy tajemnice i możliwości, które te znaki nam oferują.